Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam ładowarkę do akumulatorków chińskiej firmy liitokala, model Lii dwieście dwa. Tu z tyłu mamy całą specyfikację tego urządzenia. Z przodu opisane, jakie akumulatorki to ładuje. Dla mnie najważniejsze jest, że ładuje dwa razy A, trzy razy A oraz osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Jak ktoś ma jakieś inne, to musi sobie sprawdzić dokładnie, co to obsługuje. Musiałem sobie to wymienić, bo stara zaczynała mi szwankować, chociaż wyglądowo była taka sama jak ta, tylko z innej firmy. Prawdopodobnie to jedna fabryka robi tam i tu. Wystarczy tylko inną markę tutaj wstawić i jest już niby innej firmy. Po prostu o ile jeden akumulatorek ładował mi się jednym amperem, o tyle dwa akumulatorki jak wkładałem, to przełączało mi się automatycznie na pół ampera. I to akurat nie była też wina kabla, bo sprawdzałem różne kable. Tu mam po prostu taki jeszcze nowszy model, lepszy od tamtego. I co to dokładnie zawiera? Mamy taką, powiedzmy, instrukcję obsługi, trochę różnych dodatkowych informacji w języku chińskim oraz angielskim. Kabelek pod U S B typu C, czyli kolejny mam już do kompletu. Ja używam zazwyczaj swoich, no ale ważne, że jest takie coś. Jak ktoś nie ma, to będzie miał już w komplecie takie coś. No i oczywiście sama ładowarka. Jakość wykonania jak najbardziej w porządku. Z poprzedniej ładowarki byłem bardzo zadowolony, więc nie sądzę, żeby coś tutaj się stało. A że tamta była dosyć mocno eksploatowana, dosyć dużo akumulatorków naładowała, więc no, mogła się troszeczkę popsuć. To oczywiście działa urządzenie też jako ładowarka, jako też powerbank. No i oczywiście tutaj trzeba będzie posprawdzać i pokazać, jak to dokładnie wygląda. Mamy tutaj na dwa niezależne ładowania. Możemy ładować pół ampera lub jeden amper. Mamy tutaj wyświetlacz w postaci czterech diod, czyli ile się naładowało pod dwadzieścia pięć procent. No i jak już do końca się naładuje, to świeci się to w całości. Jak się ładuje, to powinno mrugać. Jeden przycisk do zmiany pół ampera czy jeden amper. Nic skomplikowanego. W zasadzie nie trzeba nawet czytać jakiejkolwiek instrukcji obsługi, bo jest to dosyć proste. Tu też z tyłu mamy takie same informacje jak na opakowaniu kartonowym podane. No i jak to oczywiście działa? No w domu wiadomo, podłączamy to pod ładowarkę taką sieciową pod dwieście trzydzieści. W terenie to oczywiście powerbank. Jak widać, mamy tutaj dwa złącza, no bo to działa jako ładowanie i powerbank. Dobrze, że już kolejna rzecz jest, która jest właśnie pod U S B typu C. To starsze było właśnie na ten mikro U S B, więc mam już kolejny sprzęt, nowszy powiedzmy. No i jak to dokładnie wygląda podczas ładowania. Tu nam się już automatycznie zapala pół ampera. Wystarczy to przytrzymać. Przełącza się na jeden amper i powiedzmy paluszek wkładamy. Tu nam chwilę świeci, wykrywa, jaki tu jest akumulator włączony, włożony. No i następuje ładowanie. Tu oczywiście ktoś wcześniej mi kiedyś napisał, że ta ładowarka nie ładuje prądem jednoamperowym. Ja już to udowodniłem wcześniej, że jednak tak jest. Ładuje nie paluszki, tylko innego rodzaju baterie, akumulatorki, więc jak najbardziej się zgadza. Zakładamy trochę mniejszy. Tu też mruga, wykryło nam automatycznie, jaki jest akumulatorek włożony. No i następuje ładowanie jednego, jak i drugiego niezależnie. Tu oczywiście tu nie będzie nam ciągnąć jednego ampera, tylko zdecydowanie mniej, no bo paluszki te i te mniejsze to nieco mniej dają prądu. Niestety nie da się tutaj naładować aż tak szybko, ale ładowanie nich jak najbardziej jest tą ładowarką w porządku. Wielokrotnie, powiedziałbym na dziesiątki razy ładowałem, wszystko było w porządku, jak najbardziej w porządku ładowanie w domu, jak i ładowanie w terenie, mając oczywiście powerbank, bo jakiś jednak prąd tutaj jest potrzebny. Więc tutaj jest jak najbardziej w porządku. Ładowanie akumulatorka typu sześćset, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Tu też jak włożymy jedną sztukę, wykrywa nam tutaj mrugając. Wtedy mrugało to pod spodem, to te drugie od dołu. No i następuje ładowanie. Tu już się ładuje normalnie jednym amperem, czyli tak jak powinno być, czyli w miarę szybko. Kolejny tego typu też nam tutaj mruga, wykrywa, jaki żeśmy tu włożyli. No i za chwilę następuje ładowanie jednego, jak i drugiego prądem jednoamperowym.
Czyli oczywiście na przykład ładując w domu musimy mieć tą ładowarkę do sieci taką, która obsługuje powyżej dwóch amperów. No ten powerbanki zazwyczaj tak mają, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Więc jak widać, urządzenie działające jak najbardziej. No, te, te akurat akumulatorki dosyć długo się ładują, no ale to chyba normalna sprawa. Mamy tutaj trzy przecinek siedem wolta, tam w tych paluszkach jest półtora, więc też jest dłuższy czas ładowania. No ale teraz zrobimy inną sprawę. Skoro tu jest już ładowanie, to jest w porządku. Zrobimy nieco inaczej. Sprawdzimy, jak to działa w formie powerbanku. Tu jak widać nic nie mruga, więc nic się nie ładuje. Tu oczywiście wkładając jeden lub dwa takie ogniwa, to o, o, oczywiście uzyskamy odpowiednią ilość, pojemność tego powerbanka, powiedzmy. I tu wystarczy nacisnąć ten przycisk. Wskazuje nam, ile są naładowane te akumulatorki. Jak widać, jeden jest inaczej, drugi jest, ma inną pojemność. No i tu przynajmniej widzimy, ile takiego prądu już nam zostało do wykorzystania. No i tu teraz podłączamy do tej drugiej tutaj pod U S B, nie te typu C. Czyli będzie to działać jako powerbank, czyli z tego będziemy ładować to urządzenie. Tu oczywiście już się świeci, pokazuje, a tu nam mruga, że się ładuje. Ten powiedzmy powerbank ładuje maksymalnym prądem pięć woltów, jeden amper, więc nie jest może to aż tak mocno szybko, ale w awaryjnej sytuacji jak najbardziej możemy coś sobie podładować, czyli na przykład telefon, czy coś w tym rodzaju. No jak widać, urządzenie działa, nadal tu wskazuje pojemność tych dwóch tutaj akumulatorków włożonych. Tu nam mruga u góry, że się ładowanie trwa, więc jak najbardziej jest w porządku. No i tu oczywiście będziemy widać, jak sukcesywnie będzie zmniejszał nam się pojemność tych akumulatorków. To będzie nam tutaj spadać coraz niżej, aż do zera na tym wskaźniku pojemności baterii. Także jak widać, urządzenie jako ładowanie i powiedzmy rozładowywanie działa jak najbardziej w porządku. Do podładowania jakiegoś telefonu awaryjnie jak najbardziej z takiego czegoś można skorzystać, nie mając żadnego powerbanka, ale mając na przykład jakieś tego typu ogniwa, no na przykład w latarce czy coś, z jedną oczywiście też to powinno działać, jeśli się nie mylę.
Tylko chyba na tą jedną, tą drugą tu trzeba przełączyć. I jak widać, ładuje się. Czyli jeśli mamy jedno takie, to musimy na ten drugi, nie na tym pierwszym, bo na pierwszym nie będzie. Chyba że mamy dwa, no to wkładamy dwa. Jest w porządku. Na paluszkach to chyba nie będzie działać, jak się nie mylę. No tu nie działa oczywiście, bo te są trzy przecinek siedem wolta, te mają mniej, więc to by było zbyt mała ilość prądu, więc paluszki nie działają. Musimy mieć coś typu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Nie wiem jak z innymi rodzajami, takimi na trzy przecinek siedem wolta, no ale akurat ja mam wyłącznie takie, to takie mogę pokazać i urządzenie jak najbardziej z tym działa. No skoro byłem z poprzedniej ładowarki zadowolony, to sądzę, że tutaj też mam nadzieję, że podziała to nawet długo. Czy te kilka lat jak poprzednia i się zepsuje, to się okaże. Jak na razie widzę, że urządzenie jest pracujące prawidłowo. Zadowolony też jestem właśnie z tego U S B typu C, a nie z tego starodawnego. Coraz więcej urządzeń takich mam, coraz więcej y, mogę mieć jeden kabel do większości rzeczy, a nie kilkanaście różnych, czy typu C, czy te mikro U S B, więc jest fajnie. Ja takie oczywiście urządzenie jak najbardziej polecam. Z poprzedniego byłem zadowolony, to tutaj też nie powinno być tak źle. A jak się zepsuje, no to w końcu to nie jest też aż tak mocno drogie, ale swoje poprzednia y, akumulatorków naładowała, więc tutaj na pewno też to podziała dosyć sporo. Jak ktoś mało ładuje, no to wiadomo, pewnie na dłużej starczy. Ja ładuję dosyć sporo, więc zużywa się nieco, powiedzmy, szybciej. Polecam ten produkt jak najbardziej, o ile ktoś chce coś takiego sobie kupić. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.